No witam. My wiemy, co ty robisz w tym internecie. Śledzimy cię. Wiemy, co lubisz, czego nie lubisz. Ja w ogóle mam wrażenie, że tobie tylko jedno w głowie. Książki. Ale teraz po co ja to wszystko mówię? Po co ja do ciebie w ogóle gadam? Otóż wyobraź sobie, że mój przyjaciel Michał Kuzborski napisał taką książkę Paradoks Kłamcy. Sam wydał. Polska, 2013, trochę obyczaj, trochę kryminał, taka rozrywka, ale ambitniejsza. No takie generalnie chuj go wie co. Klną jak sam skurwysyn. No i ten Michał mi mówi, że potrzebne są recenzje. Noż kurwa. No to uderzamy do Moniki z Książkowego Świata, bo to jest osoba, która dobrze zna się na książkach i to nie jest tylko moja opinia. Więc czysty układ proponuję. Przeczytasz, zrecenzujesz, nie przeczytasz i tak będziemy cię szanowali. No to jak? Mogę na ciebie liczyć?